Witam. Dzisiaj zajmiemy się książką Romualda Pawlaka, Bo to jest wojna, rzeź i rąbanka. Tak jak widać na okładce, tutaj jest taki duży, rosły mężczyzna i taki mały, przerażony różowy pudel, więc przyznam się od razu, że to skusiło mnie, poza oczywiście tytułem, do wyciągnięcia tej książeczki. Książeczka jest wypożyczona z biblioteki, wydana przez Fabrykę Słów w dwa tysiące siódmym roku. No i tak właściwie była męcząca. Rzeź i rąbanka to chyba popełniona jed-, jednak niestety na czytelniku. O ile pierwsza część, właściwie są trzy części. Część pierwsza o rycerzu, część druga o takich dziwnych panach, którzy się włóczą. O, to chyba eufemistycznie stwierdzone, no dobrze. No i część trzecia o pewnym żarłocznym smoku i pewnym nieudolnym magu. Część pierwsza jeszcze, jeszcze była interesująca. No, rycerz miał ciekawe podejście do życia. Ogólnie parał się magią i y, budował swój imidż przez cały czas. Część druga o tych nieszczęsnych panach to ja niestety czytałam taką znaną powszechnie metodą, co drugie słowo na co drugiej stronie, dlatego że tego nie dało się czytać normalnie. No i część trzecia. Spotkałam się już wcześniej z nieszczęsnym magiem, Roselinem i z nieszczęsnym smokiem, który wszystko najchętniej by zjadł. Ogólnie gustuje w robakach i innym paskudztwie. Ale no, to jest takie nudne. Ani mag, ani nieszczęsny smok nie wykazują w ogóle żadnej poprawy przez cały czas, powiedzmy w ten sposób. Nie zmieniają się, są jednakowi od początku do końca. I mimo że coś tam się dzieje, no to niestety ich psychika to jest taka mm, dość płaska. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Jeżeli komuś się podoba okładka i zamierza to przeczytać, to proszę bardzo. Na własną odpowiedzialność. Nie powiedziałabym, że polecam. Wynudziłam się. Czułam się zmęczona samym czytaniem. No, to się rzadko zdarza. Jedynie syn rybaka u mnie generował coś takiego, ale to jest wielkie, obrzydliwe paskudztwo, grube. A tutaj niestety tych stroniczek jest tylko trzysta dziesięć i powinno być lepiej. Reklama z tyłu była zachęcająca. Reklamy z tyłu, zapamiętajcie, są mylne. Wprowadzają w błąd. Mają na celu zmuszenie ludzi, by kupowali dane książki, niestety nie zawsze dobre. No i poza tym ten nieszczęsny pudel. No dobrze. To wszystko. Na razie.